Patrz, Sparx, ja się odbijam. A ty nie! Dobra, hej, wszystkim jestem C D D Zeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Spyro dwa Ripto's Rage. Ostatnio w tym Let's Playu zaczęliśmy przechodzenie poziomów z zimowej tundry. I dzisiaj przejdziemy trzy ostatnie poziomy w tej grze, przed ostatnim bossem w grze. Jednym z nich będzie ten, do którego prowadzi ten oto, nie wiem czemu zamknięty portal, skoro był otwarty i nie wiem, profesor znowu się go zdecydował zamknąć, nie mam pojęcia czemu.
Well, it's some consolation that you've collected.
Tak, tak, mówiłeś to samo, okej. Portal do Świątyń Chmur. Jak mówię, jeden z trzech ostatnich poziomów, które przejdziemy przed ostatnim bossem, przed walką z Ripto. Ten śmiech jest mistrzowski. W życiu, ale to w życiu takiego nie zrobię, uwierzcie mi, nieważne jakbym próbował. Ale ten śmiech jest tak złowieszczy, po prostu to brzmi tak świetnie. No dobra, więc mamy taką sytuację, że są źli i dobrzy czarodzieje, tu mamy właśnie tego dobrego, który widać, że chyba stracił swoją moc.
I used to be one of Avalar's most powerful magicians, until that big warlock over there stole my wand. He and his friends have used the magic to take over the city.
Tak, ten gość przed nami, ten w, w tym czarnym ubraniu, czy tam właściwie ciemno-szarym bardziej. Tak, on ukradł temu tutaj różdżkę i przez to ten dobry stracił moc. I oczywiście musimy tą różdżkę ocalić. Tak, ci przeciwnicy będą w nas strzelali takimi oto kulami energetycznymi, jeżeli tylko do nich podejdziemy. Zawsze, jak pamiętam, strzelają, taką strzelają serią trzech kul i nad tymi kulami i tak można całkiem łatwo, całkiem łatwo można przeskoczyć. Nie są one jakieś szczególnie aż tak trudne do uniknięcia, mimo że one mogą skręcić się. Nie, nie, nieco one skręcają, są one, jak się nie mylę, samo naprowadzające, więc to może wam nieco przeszkodzić. I tak, tamtego czarodzieja musieliśmy się pozbyć, żeby też tutaj te platformy, na których teraz stoję, żeby one się uspokoiły, bo tam, nie wiem, czy przed chwilą widzieliście, takie właśnie leciały w powietrzu, tak właśnie wokół, nie można było w ogóle na nich stanąć i tak dalej, więc no tutaj nam nasz przyjaciel czarodziej musiał nam pomóc. To mamy więcej kozłów, takich co mniej więcej widzieliśmy w intrze. No to jest prawie że to samo co kozły z poziomu Colossus, tak samo prawie że działają, tylko że ich atak no, trochę szybciej one wykonują. To też jest taki stworek, który... Tak, jeżeli właśnie to widzicie, to teraz właśnie z tego stworka e, tutaj wypadł kamyczek. I tak, bo te stworki właśnie tymi kamyczkami będą w nas pluły, jeżeli do nich też się podejdzie tam w miarę blisko. I też te stworki pamiętam, że wydają całkiem fajny odgłos, kiedy nas trafią, tak wiecie, się tak nabijają, tak dalej. I te też się zawsze lubiłem jako przeciwników, bo wiecie, są takie w miarę zabawne. A kolejny kozioł i...
A, a, to, nie, to, to jest świetne, nie wiem czemu, ale to mi się strasznie podoba. Tak, tu w ogóle jest jeszcze parę, pamiętam właśnie dzbanów, klejnotów, których no nie warto pominąć. Ło, ale już myślałem, że zeskoczę niechcący, żebym się pospieszył, ale cudem tutaj uniknąłem śmierci. Doprawdy, bliżej być nie mogło. A nie mam tego kamienia pukniętego, więc muszę sobie z ogniem póki co radzić. Stąd się wróciłem. E, tak, teraz tak, tu, tu właśnie pamiętam, że tu gdzieś w tych okolicach powinien być wir powietrzny i na górze jest e, ciąg dalszej ścieżki do końca tego poziomu, do końca świątyni chmur. Ten poziom by powiedział, że jest okej, ale nie jest jednym z moich takich, wiecie, szczególnych faworytów. O, to znowu widzę jest nasz czarodziej. No, tym razem mu nie będzie do śmiechu. I koniec ten dobry. Teraz użyje on swoich e, zacnych kul ognistych, żeby tutaj wyburzyć podobiznę e, tamtego złego, która nam blokowała drogę. Fireballs, yum! A tu jest dodatkowe życie, butelka z niebieskim motylem. No jeżeli macie mało życia, to nie warto tutaj tego przegapić. Znowu te plujki. O! Trafił mnie stąd. Mimo tego nawet, że wiecie, że... A to było zazwyczaj w Spyro jest tak, że jeżeli my nie mamy przeciwnika na widoku, to on nas nie atakuje. Tak zazwyczaj jest, teraz się okazało jednak, że no się przeciwnik trochę inaczej zachował jednak. No kolejny z tych... O! Nie widziałem cię. O, to trochę ciężko, bo właśnie był i kozioł, i te kule. I znowu ten śmiech. Aaaa! Nie, po prostu nieważne jak będę próbował, to mi nigdy nie wyjdzie. Po prostu bardziej brzmi jak taki, nie wiem, taki szalony dziadek niż... E, no, niż taki zły, śmiejący się czarodziej. Szalony dziadek, a może szalona babcia? Kto to pamięta? Jestem ciekaw, naprawdę. Kto jeszcze pamięta ten tekst? O, tu widzę, że owce skamieniały jednak, no, znowu się... No. Znowu z tego kamienia wypadły tak jakby. I kim jest ten wyrobiście niepasujący do tego poziomu gość? Za chwileczkę zobaczymy, tylko jeszcze zbiorę tutaj te klejnoty. Kim jesteś?
I'm a secret agent. I'm going to my secret hideout. Only members of my secret club are allowed to go there. I'm not leaving unless you hide behind that tree so you can't see me. <laughs>
<laughs> Lubię jak on gada, takie właśnie takie do głupku. <laughs> Nie wiem, coś w tym typie. Okej, to jest Agent Zero i on nam dam kulę, jeżeli tylko dostaniemy się do jego tajnej kryjówki. U.
This time I better not catch you sneaking behind me. My hideout is for members.
Only.
Jakim cudem przegrałem misję, której nawet nie zacząłem? Bo ta misja zaczyna się od chwili, kiedy Spyro się schował za tym drzewem, a za tym drzewem nawet nie byłem blisko. A ten niby mnie nakrył, że o, nakryłem cię, nie wejdź do mojego klubu. To było dziwne. Nadzwyczaj dziwne. No, teraz na pewno zajdziemy dalej. Tak, no to jest takie, taka chyba, chyba jedyna misja w tej grze, jak pamiętam, gdzie oczywiście trzeba się za kimś się skradać. Będziemy się trochę bawili w takiego, nie wiem, Spy'a czy jakiegoś innego Solid Snake'a. Musimy nie dać się przez gościa nakryć. Ciągle musimy iść za nim i to ostrożnie, jak mówię. I też w miarę szybko, bo te drzwi, na przykład właśnie tutaj drzwi, te, te tutaj, które się przed chwilą otworzyły, one za kilka sekund by się już zamknęły, jak, jakbym był daleko od gościa. Tak, to się lepiej schować za tym drzewem z lewej strony, przynajmniej dla, dla mnie to było bardziej em, em, skuteczne. O, już się bałem, że się za bardzo zbliżę. Okej, to już jest kryjówka.
What? You managed to get here without following me? You must be a member of my secret club after all. Here, take this secret decoder. It will allow us to send secret messages.
A więc kule są zdolne do... do tego, że za ich pomocą można wysyłać tajne wiadomości? S M S-y czy coś takiego? Nie mam pojęcia. A tak czy siak mamy już, e, która to była? pięćdziesiąta piąta kula chyba, tak, to jest już kula numer pięćdziesiąt pięć. No więc no, jak mówię, coraz to bardziej zbliżamy się do... no, do zebrania wszystkich kul w tej grze. Jak pamiętam, maksimum kul, ile tu można zrobić, to sześćdziesiąt cztery, jeżeli dobrze pamiętam oczywiście. Okej, teraz oczywiście wrócimy i tu po drodze było jeszcze parę klejnotów, parę też naczynek, wazonów, których nie chciałem teraz rozbijać, bo chciałem po prostu być tu za tamtym gościem, żeby wiecie, że nie było, żeby nie było tak, że ja go zgubię, że on się za bardzo oddali i właśnie te drzwi się chociażby zamkną, czy coś w ten deseń. O, tu właśnie są właśnie też dzbany, które całkiem łatwo, em, całkiem łatwo można o nich zapomnieć. Tu jest cały czas wir powietrzny, który nas znowu zaprowadzi na drugą stronę. Tu widzę, jest kolejna w ogóle skrzynka do zniszczenia przez rakietę. Tam tak właśnie pamiętam, że ktoś się tam upominał, żeby nie mówił, że to jest niezniszczalna, skoro no rakieta ją niszczy. Okej, powstrzymam się, tak myślę przynajmniej. W sumie to jest słuszne spostrzeżenie, że skoro da się zniszczyć przez coś tamkolwiek, to już nie jest niezniszczalne. Ale wiecie, chodzi mi o to, że po prostu wiecie, że nie jest zniszczona ani przez ogień, ani przez szarżę, ani przez nawet chyba super ogień. Chyba na super ogień tej nie zniszczy. Nie jestem pewien jednak tego tak naprawdę. Mogę się mylić.
Tak, to na tych dwóch ostrosłupach są e, dwie... Są dwa kolejne naczynka z dwoma kolejnymi niebieskimi klejnotami. Całe szczęście dzięki temu wirowi chociażby można je łatwo w miarę dostać i też całe szczęście klejnoty będą jednak się zjeżdżały na dół, żeby były potem łatwiejsze do zebrania. Po co ja w to się ogniem skakuję? To jest pan jakiś tam metalowy, czy z czego on tam jest, że jest odporny na ogień, nawet nie wiem. Yeah! To, to, okej, to było chyba póki co najlepsza próba, nawet nie wiem. Ale kurczę, taką mam ochotę zrobić ten śmiech, ale jakoś tak nie wiem. Nie mogę, po prostu to jest poza moje możliwości, a nawet mimo tego, że jestem w miarę dobry, jak pewnie niektórzy wiedzą, w, e, w udawaniu głosów.
Our bell towers have been invaded by trolls. You might be able to help, but you can't beat them without activating this power-up.
Hmm, przez troli mówisz? Zbanować ich! Nie, nie te trole, chodzi o jakieś inne i też ich póki co się nie pozbędziemy, dopóki... E, dopóki tutaj nie uruchomimy dopalacza, który się uaktywni, jeżeli zabijemy dwudziestu jeden przeciwników na tym poziomie. A póki co mam chyba ich osiemnastu? Te, na tego gościa, tego dobrego w ogóle te pociski nie robią wrażenia, skoro tak właśnie ten zły w niego trafiał, a ten tylko tak właśnie stał i nic w ogóle nie reagował. Ale bym się pochlastał, gdyby to spudłowało. To już byłby naprawdę dziwny bug w grze i to taki nietypowy powiecie podczas cutscenki, coś takiego. Tak, tu jest taka seria trzech kozłów do ubicia, jednak nie jest ona trudna do zabicia, bo te kozły nigdy nie atakują jednocześnie. Zawsze jeden po drugim będzie na was próbował szarżować. Tu ostatni z tych złych czarodziei. Niech ten dobry odzyska różdżkę, czy tam cokolwiek mu zabrano.
Spyro, you have freed our city from the claws of those evil warlocks. Please take this orb. I foresee that it will help you on your journey.
I tak oto przechodzimy poziom Świątyń Chmur. No, ten coś jeszcze mówi.
Listen carefully, Spyro. If you want to get back to your home world, hold that orb and recite these three words. Klaatu, Varada, Ni... N, never mind.
Chciał pomóc, ale wymowa jednego słowa była dla niego zbyt trudna. Jakieś ninonna. Klatu wyrata. Akurat dwa słowa, no raczej mi nic nie dadzą. Nie wiem, mogę zawsze próbować z innym zaklęciem, na przykład, nie wiem, takie zaklęcie jak, nie wiem, Precipite volissime volvente, saipu akiwi kaupias. Jestem ciekaw, kto pamięta skąd są te zaklęcia, bo ja wiem, bo one wzię, bo ja wziąłem z pewnej gry komputerowej. Nie wiem ilu, ile osób tą grę pamięta, bo jest to dosyć stara gierka i tak dalej.
Our mystical bell towers have been overrun by trolls, and the bells haven't been rung in days.
I tam takie zaklęcia, takie słowa padły.
I tried a fire spell on the trolls, but it just made them crazier.
Aha.
This Super Freeze power-up will chill out the trolls, but we really need the bells to ring. They'll ring if you charge into them.
Okej, więc na tym poziomie mamy aktywny dopalacz super zamrożenia. Chyba to jest jedyny poziom, gdzie ten dopalacz mamy dostępny. Więc przechodzimy przed koniec do ostrosupy. I oto to, oto całe trolle, które nie do końca wyglądają jak trolle chyba na mój gust. I tak, nasze zadanie polega na tym, że musimy teraz je cały czas zamra- zamrażać, żeby dostać się do dzwonów, w które musimy uderzyć, żeby to zadanie zaliczyć. Tak, dzwonów jest do uderzenia trzy, to jest właśnie jeden z nich. Teraz czekam, aż tutaj ten troll tutaj powinien już, no już jest odmrożony. I on się przyda właśnie też przy drugim dzwonie, który będę miał do uderzenia. Widzicie, że on właśnie tutaj już podchodzi do tej drugiej strony, tam jakby jest, jest kolejny dzwon. Zadanie będzie zaliczone, jeżeli uderzymy w trzy dzwony. Trzeba będzie w nie przydzwonić. Eee. To było zbyt, wiecie, przewidywalne chyba. Nie wiem, jak, jak dla was. O, nie spadłem jakimś tam cudem, całe szczęście. Jeszcze ty zamrożony i drugi dzwon na trzy.
I suppose you'd want an orb for doing that. Well, I'm afraid not. There's still one bell left. You can get to it by using the whirlwind behind me.
No dobrze, a więc no jest jeszcze jeden dzwon i tak do trzeciego dzwona nie mamy w ogóle dostępu, jeżeli e, w poprzednie dwa nie uderzymy. Dopiero wtedy e, po dwóch dzwonach będzie tutaj aktywny za dopalaczem e, powietrzny wir. I o tak to się robi. Tutaj znowu czekamy, aż ten skoczy w górę w miarę wysoko. Tu tak samo. I trzeci dzwon tutaj. Naprawdę, naprawdę szybko i łatwo mi to poszło, przyznaję.
Thanks, Spyro. I didn't think you could do it. Here, have a souvenir from the Mystic City gift shop.
To oni to mają w tym mistycznym mieście jakieś sklepy z pamiątkami? Wszystko za pięć złotych? Coś w tym typie? Nawet nie wiem. Dobra, mamy trzecią kulę na trzy na tym poziomie. Tylko oczywiście jeszcze mamy do zdobycia trochę klejnotów. Tak, tam na górze, nie wiem, nie wiem czy widzicie, jest rakieta, którą oczywiście za chwileczkę do niej dojdziemy i ją podpalimy. Stąd chyba jej nie dostanę, chyba to będę potrzebował, potrzebował będę jednego z tych całych trolli. Nie wiem, się nawet przyjrzę, bo nawet nie wiem, czy to są trolle, bo jakoś tak nie wygląda. Eee, tak, tu jeden biega w kółko i właśnie na niego czekam. Nie wiem, czy stąd się dostanę w ogóle. A z takim podwójnym skokiem jakby. O, udało się. I tak, tę rakietę oczywiście, no jeżeli mamy dopalacz superlodu, to jej nie podpalimy, no bo w końcu wiecie, logika przede wszystkim. Więc jakby się takie dopalacz mieli, to wystarczy tylko poczekać, aż się skończy i wtedy dopiero podpalić rakietę.
No to mniej więcej jeden malinowy i to już jest koniec Świątyni Chmury, a więc cały poziom zaliczony w stu procentach. Wszystkie kule, wszystkie klejnoty. Naprawdę, naprawdę nieźle. Już chciałem powiedzieć wszystkie talizmany, a przecież jakby już w tych poziomach e, zimowej tundry, no już talizmanów nie zbieramy, więc... No wiecie jak to jest. Okej, wychodzimy. Łe, twój śmiech nie jest taki, nie wiem, nie jest taki fajny, tylko takie ła, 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 ła. Trochę jak ten Wario z tego, wiecie, ze świata Mario. Ten gruby. Okej, a więc drugi poziom, który na dzisiaj planowałem, a czy właśnie nawet nie wiem, czy jest potrzeba mówienia, że planowałem, skoro tak czy siak to jest to jeden z ostatnich poziomów, więc to nie ma sensu, żeby mówić, że planowałem coś albo nie. A tak czy siak, drugi poziom, który dzisiaj przejdziemy, są to farmy Robotica, do których portal znajduje się właśnie tutaj. Może o ile to nie jest jeden z moich ulubionych poziomów w grze, to jednak bardzo lubię w tym poziomie muzykę, która gra.